Trzy, cześć, siemanko i witajcie, ja jestem Lord Tytan. Ze mną dziś jest...
Michu.
Właśnie, Michu. Michu, Michu, Michu. Dziś przedstawimy wam dwie nowe arenki na Skywars.
Tak, już nie ma. Zmieniłem go. Są one stragany i twierdza. Zacznijmy od straganów.
Dobra.
Cięcie rób. O, jest, y, są trzy wolne, więc chodź na, na trójkę.
Na jakie byłeś? Czekaj, stragany trzy, dobra.
Szybko chodź! Szybko chodź!
Jestem.
O, dobra, trzeba załatwić dudek.
Gdzie ty być? Dobra. Więc zrobimy przerwę i widzimy się na starcie. Dam, dam, dam.
Się nagrywało.
Cześć, dobra, już jesteśmy po przerwie i właśnie się zaczęło. Z góry przepraszam za lagi, ale mam bardzo słaby internet u siebie. Dobra, trochę fajne rzeczy mam.
No więc
Trzy diaksy i miecz.
y, dobrze mam.
Słaby armor.
O tak, mam dobry.
Ale niestety Micha nie będzie tego odcinka, bo on ma na razie odwet od Minecrafta. Że tak to ujmę.
Przepraszam, że tak długo na moim kanale nie było odcinków, ale wiecie,
O, mam problem z
e, ja nie mam.
A masz w ogóle coś do bicia? Bo ja mam bardzo słabe ity.
E, mam kruchy dotyk. Mam kruchy dotyk, ale on się szybko może zepsuć, więc.
Ja mam bardzo słabe ity.
Ale zepchnąłem już jakiegoś kolesia obok, który jest już te, jestem już obok ciebie, więc
Dobra, już cię chciałem walić.
on się do ciebie buduje, to ja też.
I taki mindfuck, którego najpierw zabić.
Masz dla mnie jakiś dobry miecz?
Nie, ja nawet dla siebie nie mam. O kurde, on ma koniec rozumu. Nie! Nie umrę! I umarł.
Dobra. Soj.
Dobra, widzimy się na następnej arence, którą będą twie, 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 twierdzę!
Dobra, soj.
Bum, motherfucker.
Ja mam z nim soja.
Oj, fuck. Jesteśmy już na następnej arence.
Jest pięć graczy, sześć.
Wygląda mniej więcej tak.
Są... Jest to twierdza. Tak, Przepraszam za mój głos. Pewnie będzie tak dziwnie słychać.
No. Ten Michał to animatronik, bo ma taki głos. Bum, motherfucker. Odkryłem twoją tajemnicę, Michu.
Moją tajemnicą było to, że to tajemnica, która rozbijałem głowę z Albanii.
Co?
Pozdro dla kumaty.
Czyli nie dla mnie.
Dobra, tutaj.
Przepraszam za krzyki, to moja
O!
Bo ja mam dobrą koncentrację i nie znoszę.
I który... I ten ubijacz mi zniknął.
Nie.
Zdejmiemy se, to se założymy. To też se założymy.
Nie, żebym ci coś zniszczyła.
A nie, ten ubijacz mam tu.
Kurde, przyszedł, przyszedł.
Dawajcie mi mój ubijacz.
Aaaa!
No. I co, zginąłeś?
Wracamy po przerwie.
A ja miałem dla ciebie fajną zbroję. Dobra, widzimy się już na następnej arence. I znowu miałem fajne rzeczy.
Chodź szybko, twierdza cztery. Twierdza cztery, szybciej.
O Jezus.
Szybciej twierdza cztery.
Czekaj, gdzie to jest za cztery?
No twierdza cztery. O, jajuszko jakieś nagrywa.
Dobra, jest. No, ja też. Taki mindfuck, co się dzieje. Odpisz mu, że taki go zdrać.
On chciał soja?
No. Dobra, już się zaczyna. Następna wygląda gdzieś mniej więcej tak. Da się tutaj... O, da się... Ej, tego ten... Nie, zau nie zauważyłem, że da się niszczyć.
No to możesz to rozbijać, no. Mówiłem ci.
Jej. Jestem bogaty w siano.
Ja też mogę siano. Dobrze.
O, ale mam... Dobra, mam fajne rzeczy. I mam szerszenia. Kurtka gangstera. Dobra. I strzały.
Zgaduję, że nie masz w ogóle strzału.
Mam strzały. Ale łuk mi zniknął.
A ile?
O, Chryste Panie. Sprawdzę jeszcze raz w tym.
Powiedzcie mi, że on lagów nie ma.
Znowu dwa
Co jest lepsze, dotyk diabła czy topór? Stawiam, że dotyk.
A ja mam...
Dotyk toporu.
Aha. Chcesz hełm lutnika?
Dobra, mam...
Już, do ciebie, już jestem u ciebie, więc nie zabijaj.
Dobra.
Tak zawjeżdżam.
Tak jest, buta wjeżdżam! Tu, tu, tu. No dajcie mi te cesarskie sandały.
No. Kurde, co się stało? Ty, szybko! Za... Jestem u góry, odblokuj mnie! Pomóż mi! Pomóż mi!
Szybko, szybko!
Pięknie, widzimy się na następnej arence.
Michał, i znowu miałem fajne rzeczy, no wiesz co? To taki myk, to ty wiesz.
Ja też miałem... Też miałem fajne rzeczy.
No właśnie widzę.
A czemu ty jeszcze nie skoczyłeś?
Walla Akbar! Du, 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 du. Walla Akbar! Du, du, du. Dobra, teraz chodźcie na może na ten. Na stragany cztery. Jestem. Szybko, będziesz obok mnie. What the fuck say?
Akurat.
Ale miałeś fuksa.
Znaczy mi by to nie przeszkadzało wręcz na odwrót, bo bym miał z kim walczyć. Już możesz robić przywitanie.
Ale wiesz, że ja w ogóle nie pauzowałem. Taki Michał, what the fuck?
Dobra.
Taki mindfuck, co się dzieje? On nie pauzował.
No mówię, spauzuj.
Dobra, to już niestety będzie musiała być ostatnia arenka.
Głupie witam.
No, po tej arence się pożegnamy. Lagi, lagi. Lagi, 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 lagi.
Że...
Kto uważa, że ja mam lagi, daje łapkę w górę.
To takie.
Dobra, kto uważa... Kto uważa? Kto uważa?
Ty już, ja nie chcę słyszeć o żadnych challenge'ach. Po jajku już mi się odechciało.
Aha. Takie, taki mindfuck.
Nie pytaj.
O Jezu, wspomnienia z jajkiem.
Jeśli oglądaliście moje pierwsze odcinki, to wiecie dlaczego. Jeśli nie, to... to nie oglądaliście ich. I do widzenia. Nie oglądaliście moich pierwszych odcinków, to... nie jesteście moimi widzami.
Nie ma takiego.
Ja na środku jestem, tak z buta brzydko wjeżdżam.
Doskocz? Nie doskoczę. Dobra, a więc żegnamy się już tu. A więc siemanko, cześć, papa. Subujcie, łapkujcie. Subujcie. A więc narka. Był z wami Lord Tytan i Michu F NAF.